Ostatni raz dziś patrzysz w oczy nam i twego losu już nie zmieni nikt. Choć jest nas wielu, jutro będziesz sam, gdy noc czerwcową zbudzi wczesny świt. Trzynaście dni nadziei dał ci świat. Trzynaście dni, w nich radość, ból i gniew. Wolności smak, gdy pękło tysiąc krat i osmalone pnie ulicznych drzew. Czy wciąż pamiętasz noc, gdy przyszła śmierć? Czy w twoich uszach brzmi bezbronnych krzyk? Czy widzisz wciąż, jak w ogniu wstaje dzień? Czy czujesz, jak w rytm salw twa ziemia drży? Za tobą w zgliszczach już ostatni most, z nim razem czyny i marzenia twe. Więc gdy na sali tej zapyta ktoś, czy chcesz o łaskę prosić, powiesz nie. Kontrola sumień. Piosenka napisana w latach osiemdziesiątych. W moim kraju jest porządek oraz ład i nic nieprzewidzianego się nie zdarza. Jak zegarek funkcjonuje ten nasz świat, więc spokojnie zrywam kartki z kalendarza. Wiem, że jutro, kiedy wejdę na mównicę, to usłyszę entuzjazmu znów okrzyki. Wiem, co myślą ludzie, domy i ulice. Dziś, jak zwykle, dostarczyła mi wyniki kontrola myśli, kontrola sumień. Nie schowasz twarzy, nie znikniesz w tłumie. Kontroler ciebie nie musi szukać. Do drzwi znajomych ty sam zapukasz. Kontrola sumień, kontrola myśli. Jaki to sen nam dzisiaj się przyśnił? I odcisk palca, i można iść. Dziś wolno marzyć. Święto dziś.
Jak co wieczór siadłem skreślić kilka słów. Na pamiętnik zezwolono mi przed rokiem. Nie wyróżniam się z miliona serc i głów. Ku przyszłości też podążam równym krokiem. Lecz niekiedy się w tym wszystkim gubię, tracę. Cień się dziwny na lojalne myśli kładzie. Przecież więcej czasu byłoby na pracę, jeśli by się odbywała nieco rzadziej. Kontrola myśli, kontrola sumień. Na najgłębszym zniewolonej duszy dnie chowam myśli i marzenia dumne, harde. Kontrolerzy, posłuchajcie dzisiaj mnie. Nie nienawiść żywię do was, lecz pogardę. Nie zgłosiłem się dziś rano na kontrolę i marzenia wciąż nieprawomyślne płodzę. Stracę życie, lecz zachowam wolną wolę. Krzyczę głośno, że się nigdy nie pogodzę z kontrolą myśli, kontrolą sumień, nie schowam twarzy, nie zniknę w tłumie. I mnie kontroler musi poszukać, do drzwi znajomych sam nie zapukam. Kontrola sumień, kontrola myśli. Snu nie opowiem, co dziś się przyśnił. Ty, kontrolerze, coś musiał przyjść. Posłuchaj, jestem wolny dziś. Obywatele, cóż to się stało? Skąd ten niepokój na waszych twarzach? Rozchmurzcie czoła. To przecież tylko paranoiczny wymysł tekściarza. Paranoiczny wymysł tekściarza.